Witajcie na kolejnym AEW Shortcucie. Tutaj Cezar, a ostatnia gala prezentowała się następująco. Pierwszym z pojedynków było starcie Hair vs. Hair między Chrisem Jericho a Ortizem. Jeżeli chodzi o poziom, to nic szczególnego, ale myślę, że nie było to kluczowe w tej walce. Nieco groźnie wyglądająca kontra Hurricanrany z narożnika została nam później zrekompensowana bardzo dobrze wyglądającym suplexem z apronu poza ring. Najważniejsza akcja zaczęła się po tym, gdy ujrzeliśmy brawl poza ringiem między członkami obu stajni i doczekaliśmy się interwencji. Hurricane od Eddiego Kingstona starczył tylko na odliczenie przez Aubrey Edwards do dwóch. Nagle jednak zobaczyliśmy Fuego del Sola z kijem baseballowym w ręce. Gdy Floyd spotkał się z czaszką Ortiza, fani byli zdziwieni, a tuż potem zniesmaczeni, bo Chris Jericho odliczył rywala i zwyciężył. Ten Fuego śmierdział od początku i nie trzeba było długo czekać, by okazało się, że był to Sammy Guevara w przebraniu, który znów łączy siły z Y2J-em. Ortiz oczywiście dotrzymał słowa i w dość hardkorowy sposób pozbawił się części włosów już w ringu, przy okazji krzycząc kilkukrotnie Blood and Guts, Blood and Guts. Ekipa Eddiego do tej pory nie odnosi zbyt dużej ilości zwycięstw, ale coś czuję, że zemsta nadejdzie właśnie podczas walki Blood and Guts. W drugiej walce niestety nie było ani emocji, ani zbyt dużo sensu. Co dało nam rozwalenie 20 ochroniarzy przez Wardlowa? W sumie nic. Czułem tutaj dobrą okazję na zaprezentowanie może nowego finishera, ale niestety również to się nie wydarzyło. Po walce krzyczący z balkonu Dan Lambert wywołał na ring siedzące na trybunach legendy UFC, czyli Matta Hughesa i Tyrona Woodleya. Ci jednak nie posłuchali się szefa ATT, tylko stanęli po stronie Mr. Mayhema, co ostatecznie pozwoliło mu na wykonanie powerbomba na Marku Sterlingu. Scorpio, kuruj się i jedźmy z tym tematem, dość story z Markiem Sterlingiem i ochroniarzami. Przed obejrzeniem Dynamite widziałem już w internecie opinię na temat walki Daxa z Willem i cóż, to starcie rzeczywiście było dobre. Wydaje mi się, że przed współpracą AEW z New Japan ta dwójka nie spotkała się ze sobą w ringu, a w tej walce było widać, jakby walczyli ze sobą już wiele razy. Była chemia naprawdę. Choćby przy kontrach, które ostatecznie zakończyły się Springboard Powerbombem od Harwooda. Szkoda tylko, że obecnie aż tyle osób wykonuje Springboard Cuttera, bo jednak OsCutter od Ospreaya wygląda najładniej z nich. Po porażce na Rampage New Japan wyrównuje bilans i po wykonaniu Hidden Blade Will Ospreay zwycięża. Na tym jednak nie koniec, bo gdy na ringu pojawiła się reszta świty Anglika, Roppongi Vice wraz z Cashem Wheelerem ruszyli na odsiecz Daxa. Prawdziwe wyrównanie sił nastąpiło jednak, gdy na arenie wybrzmiało Where's my mind? I wraz z wielkim cheerem powrócił do nas Orange Cassidy. Teraz teamowe starcie, którego jeszcze nie ogłoszono, ale myślę, że to kwestia czasu, zapowiada się jeszcze ciekawiej. Nie mogłem też powstrzymać śmiechu, gdy na sam koniec Dax w stylu Cassidy'ego podniósł kciuk w górę. Kiedyś nie do pomyślenia, ale właśnie dlatego face'owe FTR jest tak wspaniałe i jest to teraz też mój nowy awatar na YouTubie.
Jon Moxley wygłosił naprawdę pasjonujące promo. Przypomniał, że przez cały jego pobyt w New Japan Pro Wrestling nie dane było mu zawalczyć z Tanahashim. Żałuje tego tym bardziej, że był on jednym z celów, dlaczego w ogóle udał się do Japonii. Nie bez powodu w końcu kogoś nazywa się asem, jak Tanahashiego. Jednak teraz w końcu się spotykają i zawalczą o to wszystko, o co Moxley walczył przez kilka ostatnich lat. Dużo osób mówi o sobie, iż jest najlepszym wrestlerem na ziemi, ale dla Moxleya to nie tylko hasło, ale naprawdę jest o tym przekonany. Potwierdzi to Tanahashiemu na Forbidden Door i od tej pory to jego trzeba będzie nazywać The Ace. Gdy Japończyk już chwytał za mikrofon, ku zdziwieniu wszystkich na rampie pojawił się Jericho wraz z Sammym Guevarą i Tay Conti. Oczywiście uważa on, że Moxley znajduje się tam tylko dlatego, że Y2J nie był w stanie zawalczyć w Battle Royalu, a co do Tanahashiego, przecież pokonał go 2 lata temu w Tokyo Dome, więc nie mam w ogóle o czym mówić. I gdy wreszcie Hiroshi dopchał się do mikrofonu, pozostało mu powiedzieć tylko Jericho, shut up. Nie wiem, czy tylko ja, ale czy wam też ciężko zrozumieć, jak trudny dla Japończyków jest angielski? Bo nawet mówiąc proste zdanie jak to, brzmią naprawdę komicznie. Ostatecznie pojawienie się Jericho na arenie dało nam kilka rzeczy. Po pierwsze, oficjalna prezentacja Samiego i Tay jako członków jego stajni i po drugie, zapowiedź walki na Forbidden Door. W jednym narożniku Jericho, Sami oraz Minoru Suzuki kontra Wheeler Yuta, Shota Umino z New Japan oraz Eddie Kingston. Dopisujemy do karty. W kolejnej walce Miro dosyć łatwo rozprawił się z Ethanem Page'em. Pytanie po tej walce. Czy Miro na chwilę obecną jest face'em? Jeżeli tak, to nie do końca wiem, czy jest to dobra decyzja, ale może po prostu grał rolę dobrego z heelem, którym bez wątpienia jest Ethan. Mireczek awansuje dalej i uważam, że jeżeli w kolejnej fazie awansuje również Malakai Black, to zarówno on, jak i Pac, jak i Miro będą we trójkę faworytami do zdobycia nowego mistrzostwa i raczej wykluczyłbym z tej dyskusji reprezentanta New Japan. Jak już mówiłem wcześniej, personalnie jestem za Blackiem, ale absolutnie nie zdziwi mnie wygrana zarówno Paka, jak i Miro. Zobaczymy. Kolejny mecz i kolejne rozterki. Ujrzeliśmy swego rodzaju redemption od Toni Storm. W trakcie gali dała krótki wywiad z Tonym, na którym pokazała ździebko charyzmy, a tutaj wygrywa z Britt Baker. Nie wiem, czy to jej wina, czy tego, kto bukuje walki, ale nawet gdy zwycięża, Storm pokazuje mało ze swojego movesetu. Mimo że to Britt jest heelem, dostała w tej walce dużo więcej do pokazania. Na szczęście Storm Zero wyszło bardzo dobrze, no i trzeba się cieszyć choćby z takich rzeczy jak finisher. Być może dopiero w starciu z Thunder Rosą będzie w stanie pokazać nam pełnię swoich możliwości, jest na to szansa. Ale czy zdobędzie pas? Na razie w to wątpię, ale kto wie. Ogólnie w dywizji kobiet wciąż dzieje się niestety dość nieciekawie, a plotki dotyczące Rosy i jej braku chęci współpracy z innymi dziewczynami na pewno nie pomaga w poprawie sytuacji. Zostając jeszcze na moment przy Women's Division, tuż po walce dostaliśmy urywek z backstage'a, gdzie menedżer Jade Stokely Hathaway ogłosił, że na najbliższym Rampage jego podopieczna ogłasza Open Challenge, które natychmiastowo przyjęła Willow Nightingale. Pamiętam jej walkę z Red Velvet chyba bodajże z kwietnia, która wyglądała tam bardzo dobrze. Pytanie, jak zaprezentuje się z Jade.
Przerwa z walkami, czas na promo. Na ring wyszedł Adam Page w swojej świetnej nowej koszulce, która gdybym tylko był jego fanem, zapewne powędrowałaby do mnie przy najbliższym zamówieniu z AEW Shopu. Za to jego pierwsze zdania to coś, z czym zupełnie się zgadzam. Też żałuję, że Okada stracił pas na rzecz Jaya White'a. Mimo tego Hangman dalej chce zmierzyć się z Kazuchiką Okadą na Forbidden Door. Odmienne zdanie na ten temat miał na pewno Adam Cole, który po pierwsze cieszył się z powodu wygranej swojego kumpla Jaya White'a, a po drugie, drugi tydzień z rzędu podkreślił, że absolutnie Hangman nie zasłużył na szansę walki o pas IWGP na Forbidden Door. No właśnie, Forbidden Door. Dla Cole'a to pay-per-view nie jest o rywalizacji dwóch federacji między sobą, tylko zaprezentowaniu dwóch największych stajni w świecie wrestlingu, czyli Undisputed Elite oraz Bullet Clubu. Ewidentnie nie był to dzień kowboja, bo po tym, jak Adam Cole zaprosił Jaya White'a do wyjścia na ring, ten pojawił się, ale zaatakował byłego mistrza AEW zza pleców i przypomniał mu, że obecnie nie jest już mistrzem i na pewno nie ma mocy do wyznaczania sobie walk. A co do rekordów w ich singlowych starciach, no cóż, 2-0 dla Switchblade'a. Później jednak nie zaproponował walki o swój pas Adamowi, co nie do końca mu się spodobało. Nie wyjawił też jednak, kogo ma na myśli, zakończył tylko tym, iż wszyscy obecnie żyjemy w Switchblade erze. No i main event. Main eventem był praktycznie perfekcyjnie zawalczony Tag Team Ladder Match o pasy Tag Team AEW. Niezłych spotów można by wymieniać wiele, ale spróbujmy. Potrójny Northern Light Suplex, gdzie ten trzeci uderzył rywalem o drabinę od Matta Jacksona. Sekwencja, gdy Jungle Boy najpierw Hurricanraną posłał Matta na stół poza ringiem, ale gdy spróbował tego po drugiej stronie, nadział się na powerbomba i sam trafił na deski. A trzeci z kolei 450 Splash poza ring na leżącego na stole Luchasaurusa. Po serii tych morderczych ruchów dostaliśmy nieco przerwy, by zawodnicy złapali oddech. Nie trwało to jednak długo, bo Jungle Boy też otrzymał swoje. Senton Bomb, podczas gdy leżał na trzymanej przez Matta drabinie. Jurassic Express wyglądali na bezsilnych do momentu powrotu Luchasaurusa na ring. Young Bucks wiedzieli jednak, że muszą go zneutralizować, by odnieść zwycięstwo, więc powtórzyli swój plan. Big Guy ustawiony na stole poza ringiem, Matt w narożniku i leci z pięknym elbow dropem trafionym w punkt. Bucksi byli naprawdę blisko wygranej, gdyby tylko udało im się wykonać BTE Trigger na szczycie drabiny. Jednak Jungle Boy w porę zepchnął ich na liny. To też dało nam chwilowy reset, który przerwał Luchasaurus i już przez chwilę stał sam na szczycie drabiny w zasięgu pasów mistrzowskich. Jednak kto oglądał tę walkę, to wie, że tuż obok ringu czekała tylko konstrukcja składająca się z bodajże czterech stołów, no i jak ktoś miał w nią wpaść, to właśnie Luchasaurus. Tak więc Bucks w ringu spychają drabinę i bęc. Wyglądało to naprawdę mocarnie, szczególnie biorąc pod uwagę rozmiary dinozaura. Tym razem BTE Trigger znalazł drogę do głowy młodego Jacka, więc nic już nie stało na przeszkodzie, by bracia Jacksonowie stali się dwukrotnymi mistrzami Tag Team AEW jako pierwsi w historii. Powtórzę jeszcze raz, wspaniała walka i pokażcie mi taką na tygodniówce WWE. I'll wait, poczekam, naprawdę.
No i teraz mogę powiedzieć, a nie mówiłem? Skoro Jurassic Express straciło pasy, to już nic nie stało na przeszkodzie, by dokonał się heel turn Christiana Cage'a. Niby pociesza Jungle Boya, ale jednak to musiało się zdarzyć. Boom! Killswitch na środku ringu, na koniec poprawione jeszcze Con-Chair-To. Tony Khan naprawdę wie, co lubię. CM Punk kontuzjowany? Nie ma sprawy, Cezar. Christian jest swoim drugim ulubionym wrestlerem? Mówię coś o heel turnie? Nie ma problemu, pyk, załatwione. Oczywiście wyłączając Mark Mode, to story musi wygrać Jungle Boy. Christian ma 48 lat i w jak dobrej formie by nie był i o ile lepszym zawodnikiem na mikrofonie nie jest od Jungle Boya, to nie jest jego rola w AEW. Biorąc pod uwagę samą ocenę gali, musi ona otrzymać oczywiście minusy za złe wykorzystanie Wardlowa, nijakie, ale zwycięskie starcia Miro oraz Toni Storm. Reszta nie zawiodła, a niektóre rzeczy nawet przewyższyły oczekiwania. Forbidden Door może mieć, o ile już nie ma, lepszej podbudowy niż Double or Nothing, więc z tego musimy się cieszyć. Gala 7,5 na 10. Mówił dla Was Cezar i obawiam się, że do usłyszenia za 2 tygodnie, bo za tydzień mój grafik wygląda na wyjątkowo napięty, więc nie obiecuję odcinka. Pozdrawiam i cześć.